No i jazd testowych czas zacząć. Dojeżdżam na B P w miejsce spotkania. Gamonie już są, widzę. No dobrze. Mi przypadł Niken. Trudno, nie?
Jest dobrze, tak samo brzydki jak ty.
E... No, no dlatego dostałem. <laughs>
No nie mam.
Zaraz jedziemy, nie? No dobra. Przypadł mi Niken. Trudno. <laughs> Musimy jeszcze zrobić zdjęcia. Jaką mam mapę? Mode. Nie wiem, jaką mam mapę, tu jest jakiś inny wyświetlacz. Dzięki! Dzięki, Emila! <laughs> Dobra, teraz muszę... <laughs> Zobacz ty! <laughs> Dajcie mi powietrza, bo nie sięgam! No dobra, to jadę Nikenem, proszę państwa. Skręca jak motocykl. Dobra, ekipa ruszyła? Nie. Skręca jak motocykl, muszę tu jedynie zwracać uwagę, czy nie staję w jakiejś dziurze. Mapa dwa. <laughs> Kurwa, nie sięgam do ziemi. Hey, quick shifter? O, quick shifter chodzi fajnie. I to już jest... I to już mi się podoba w tym motocyklu. Dobra, ekipa ruszyła. E... Co my mamy? Mamy F J R nową. Mamy M T dziesięć S P. Mamy Tracera dziewięćset G T. Mamy Tracera siedemset. Yy, tak, tra-, Tracera siedemset. Mamy też yy, Mamy też zwykłą siódemkę. I mamy tenerkę. Kowal na tenerce jedzie. Ale to fajnie skręca, kurde! Super to jest. Podoba mi się. Eee, bardzo, e, pierwsze, pierwsze wrażenia. Metr siedemdziesiąt to wszyscy wiedzą, że jestem kurdupel. E, I moje pierwsze wrażenie jest niestety takie, że za mały jestem na ten motocykl. Bardzo szeroka kanapa powoduje, że, że ledwo co paluszkami dosięgam. E, no i to jest ten, na pewno ten minus tego motocykla. E, podstawowy, no bo tak na razie nie dostrzegam innych. E, przyspiesza bardzo fajnie, no znam to z M T dziewięć mojego, ale no jest tutaj quick shifter, więc yy, to przyspieszenie tak no przyjemniej czuć. Yy, I jeszcze tu komputerem się nie bawiłem, więc nie wiem, mam dwójkę i yy, trakcję mam na dwójkę, a tu mapy są chyba też jeden, dwa, bo tak nie słuchałem, co koleżanka mówi, no zaraz zobaczymy, co mi się tu... Nie wiem, czy podczas jazdy pewnie nie mogę nic tu zmienić. Dobra, jedźmy. Jedźmy tu. O kurwa. Koło mi się uślizgnęło. Bo to raczej nie było... To raczej nie było... To nie był efekt yy, tego zawieszenia, że tak jakoś tu trzyma dziwnie, tylko no uśliznęło się koło. No, no niestety na tych naszych rondach to tak już jest. No wzbudzam zainteresowanie tym motocyklem. Yy, siedzi się wygodnie, tylko że znowu wracam do kanapy. Kanapa jest dość szeroka, tu przy zbiorniku jest yy, szeroko. W lusterkach yy, no widzę wszystko, są bardzo szeroko rozstawione, więc podejrzewam, że yy, między autami no to będzie to jakaś tam mm, przeszkoda, ale też z drugiej strony zaleta, że yy, jak lusterka się zmieszczą, to tak jak kot z wąsami. Po to ma kot wąsy, żeby wiedział, czy się zmieści w szparę, czy wejdzie. Eee, dobra, jak my tu sobie teraz pojedziemy, pojedziemy sobie w prawo. Zapomniałem, jak trasę ustaliłem i, i muszę improwizować. Eee, widzę, że reakcja na gaz jest, jest inna niż w moim M T ku. Czyli no i na przykład Krzysztof z salonu mówił, że on właśnie tęskni za tym, za tą drapieżnością, ale, ale szczerze mówiąc, ta drapieżność jest fajna, jak tam się po prostu dzikuje M T kiem. Natomiast na zakrętach w Alpach, wyjście z zakrętu i tak dalej, no kurde, jest to absolutnie niepotrzebne. Strach, że koło zerwie, bo, bo to zero-jedynkowość tej manetki jest straszna. Natomiast tutaj jest bardzo elastyczny.
Bardzo fajnie się nim jedzie. Muszę tylko tutaj ten... A, tu jest mode, dobra. Jedynka. Jedynka i myślę, że jedynka to jest właśnie ten trip A. No dobra, no to nie, nie wiem, nie wiem za bardzo, no każdy już tego Nikena widział. Ja tam y, profesjonalnym testerem nie jestem, więc nie chcę tu się wymądrzać, że wiem tu jakie ma dane techniczne i generalnie no silnik znam bardzo dobrze, ponieważ mam M T dziewięć, e, więc tutaj silnik mnie nie zaskakuje. A tak jak wspomniałem, ta reakcja na gaz jest przyjemniejsza, natomiast samo prowadzenie tego motocykla to jest kuźwa genialne, nie? No przecież to naprawdę fajnie się tym jedzie. Więc yy, motocykl nowy? Tak. Motocykl nowy tak. Motocykl używany? No z pewną historią też pewnie bym tam się może i, i zastanawiał, natomiast yy, no dla siebie bym nie wziął. No, no nie wziąłbym tego motocykla dla siebie. No nie mogę sięgnąć, o kurczę, brakuje mi powietrza. A to naprawdę jest niekomfortowe, no to tylko wiedzą ci, którzy mają problem ze wzrostem niskim i jeżdżą dużym motocyklem, no to, to dla nich to, to myślę, że mnie zrozumieją. No, no nie sięgam, no generalnie no nie sięgam do gleby i to mnie wkurwia. Radzę sobie oczywiście, no przecież nie jednym motocyklem jeździłem, gdzie nie sięgałem, ale no to nie jest przyjemne, jak musisz stanąć gdzieś na skrzyżowaniu, nie wiem, albo go dwadzieścia centymetrów przesunąć i ty nie sięgasz do gleby i kurde, jak debil na paluszkach, więc trzeba zsiąść z motocykla i tak dalej. No, dlatego to jest irytujące i dlatego tam obniżać motocykla bym nie chciał, bo już to są zmiany konstrukcyjne. Bardzo dobry hamulec jest tutaj, widzę, ale tak dozowalność tego hamulca jest dziwna, bo jest taki od razu, od razu chwyta i jest dość, jest dość yy, mocny ten hamulec, ale taki gumowy trochę. Może to kwestia, że to nowy motocykl, ale kurde, przyspiesza. Przyspiesza świetnie. Masa dużo większa, a przyspieszenie, kurde, całkiem fajne. No dobra, to na razie się wyłączam. Następny motocykl, nie wiem jaki mi się trafi, kto tam będzie chciał tego wziąć Nikena, się przejechać, to, to go dostanie, a ja wezmę po tej osobie. No teraz zrobimy gdzieś podmiankę tak za dwadzieścia minut. Jest jedenasta, mamy trzy godziny, więc spokojnie się najeździmy tymi motocyklami.
Dobra, dokonaliśmy zmian. Ja po Nikenie, teraz biorę Tracer siedem. No tam siódemka, no znam, więc no generalnie to tak wsiądę się przejadę. I siódemkę mało, no Tracerek no niczym mnie nie zaskoczy, poza że tym, że lepszą pozycję będzie na pewno oferował.
Powolutku do przodu.
Powolutku. E, słuchajcie, lecimy teraz z powrotem, pojedziemy sobie na oborniki, nie? Żebyś ty tak był cały czas w razie czego, żebyś mógł uciec do Poznania, nie? No i to w zasadzie tyle, jedziemy teraz do salonu Yamahy oddać sprzęty i wracamy na swoje ulubione. Także dziękuję za uwagę. Narazka.